Ze Skodą Superb miałem okazję spotkać się już kilka razy, ale dzisiaj po raz pierwszy do czynienia mam z najwyższą wersją wyposażenia Laurin and Klement, ale nie tylko. Jest to również model po liftingu, którego zmiany może i nie są duże, ale dzięki nim samochód wygląda doskonale. A jak jeździ? Tego dowiecie się oglądając ten test, ale najpierw zasubskrybujcie kanał. Dzięki!
Pod maską testowanej Skody Superb pracuje dwulitrowy silnik benzynowy generujący moc stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych oraz trzysta dwadzieścia niutonometrów momentu obrotowego. Muszę przyznać, że jednostka ta okazała się dla mnie jednym z największych pozytywnych zaskoczeń ostatnich czasów, a to przede wszystkim dzięki niezwykle wręcz niskiemu spalaniu. Przy spokojnej jeździe po drogach ekspresowych samochód ten pali mniej niż sześć litrów na sto kilometrów i nie mówię tutaj o jeździe na wynik, a zwykłym przepisowym przemieszczaniu się bez zero-jedynkowych przyspieszeń. Średnia z całego testu, czyli blisko siedmiuset kilometrów, wyniosła sześć i osiem dziesiątych litra, co oznacza, że na pełnym baku przejechać można ponad tysiąc kilometrów. Według mnie wynik ten jest rewelacyjny. I po co nam w ogóle diesle? Niesamowite jest też to, że silnik ten przy okazji zapewnia świetne osiągi. Pierwsza setka na liczniku pojawi się już po siedmiu i siedmiu dziesiątych sekundy i pomimo tego, że moc przekazywana jest na przednią oś, to w normalnych warunkach nie ma problemu ze zrywaniem trakcji przy przyspieszaniu. Doskonale działa również siedmiostopniowa skrzynia D S G, która potrafi nie tylko szybko zareagować, kiedy tego potrzeba, ale również dosyć inteligentnie wykorzystuje moment obrotowy silnika bez robienia niepotrzebnych redukcji. Zdaje się ona działać znacznie lepiej niż w innych dotychczas testowanych Skodach i to właśnie ona prawdopodobnie ma największy wpływ na tak rewelacyjne wyniki spalania. Skoda Superb z założenia jest autem przede wszystkim do komfortowego podróżowania i w tym sprawdza się rewelacyjnie. Zawieszenie doskonale radzi sobie z wybieraniem nierówności, ale warto wspomnieć, że testowany egzemplarz wyposażony jest w adaptacyjne zawieszenie D C C. Pomimo tego, że jazda Superbem nie jest w żadnym stopniu angażująca, to sprawić może ona wiele przyjemności. Za kierownicą tego samochodu można się po prostu odprężyć. Ułatwia to bardzo dobrze wygłuszona kabina, choć tutaj muszę przyznać, że nadkola mogłyby być nieco lepiej wyciszone. Zważywszy na komfortowe zestrojenie pojazdu, zaskoczeniem może być wysoka pewność prowadzenia nawet na zakrętach. Dzięki niżej umieszczonemu środkowi ciężkości niż w popularnych obecnie suwach, samochód prowadzi się dobrze, choć na ciaśniejszych łukach trzeba uważać z prędkością. Układ kierowniczy jest bardzo spójny z autem. Zapewnia dobre czucie pojazdu przy rozsądnym izolowaniu od drogi, a dzięki możliwości Regulacji jego wspomagania można dostosować go wedle swoich preferencji. Momentami odnoszę jednak wrażenie, że mógłby on być jednak nieco bardziej bezpośredni, ale nie uznałbym tego jako wady. Warto wspomnieć, że Superb, mimo tego, że jest bardzo długim autem, jest dosyć zwrotny, dzięki czemu manewrowanie nim w mieście czy na parkingach nie powinno być wielkim wyzwaniem. Wnętrze Skody Superb, mimo tego, że testowany samochód to w teorii ta najbardziej luksusowa odmiana, nie uchroniło się od plastików, ale zupełnie szczerze, w ogóle mi one nie przeszkadzają. Całość wygląda bardzo porządnie i tak samo dobrze została spasowana. Jedynym elementem, do którego mam zastrzeżenia, to wstawki z plastiku Piano Black w centralnej części kokpitu. Tak naprawdę względem przedliftowej odmiany praktycznie nie widzę tu żadnych zmian. Jedynie w opcji pojawiły się wirtualne zegary zamiast klasycznych i spisują się one bardzo dobrze. Są czytelne i umożliwiają szeroki zakres konfiguracji wyświetlanych informacji. W Skodzie zawsze ceniłem prostotę i intuicję obsługi. Pod tym względem nie ma żadnych zaskoczeń. Czescy projektanci zdają się przewidywać, gdzie intuicyjnie kierowca szukać będzie poszczególnych przycisków. W centrum deski rozdzielczej króluje system inforozrywki, którego już chyba nawet nie trzeba omawiać. Działa bardzo płynnie, a sam ekran rozdzielczością nie odbiega od współczesnych smartfonów. Niestety dosyć średnie odczucia mam względem nagłośnienia firmy Canton. Gra ono przede wszystkim górnymi tonami i ciężko się tego pozbyć nawet przy użyciu equalizera. Nie miałem niestety styczności z bazowym systemem nagłośnieniowym, ale wydaje mi się, że za Cantona nie warto dopłacać. Kabina Superba jest niezwykle przepastna. Doskonale odnajdzie się tu kierowca o praktycznie dowolnych wymiarach. Mi jedynie przeszkadza tu lekko ograniczony zakres regulacji kolumny kierowniczej. Chciałbym móc opuścić ją jeszcze o około dwa do trzech centymetrów w dół. Z tyłu, jak prezes firmy, poczuć się będzie mógł każdy i to praktycznie niezależnie od tego, czy z przodu siedzi olbrzym, czy karzeł. Dodatkowo sama kanapa jest bardzo komfortowa. Bagażnik w wersji liftback spokojnie zaspokoi potrzeby osób, które do tej pory jeździły mniejszymi kombiakami. Oferuje on ogrom bardzo ustawnej przestrzeni, w której nie zabrakło wielu haczyków i możliwości jej aranżacji. Bez wątpienia jest to największa przestrzeń ładunkowa w klasie. Około sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Tyle kosztuje testowana Skoda Superb i mimo tego, że kwota ta jest niemała, wydaje się być dosyć rozsądna, zważywszy na to, co za nią otrzymujemy i ile kosztują konkurencyjne auta. Samochód ten jest idealnym kompanem zarówno w mieście, jak i w trasie. Zaskakuje wysokim komfortem jazdy, niskim spalaniem i przepastnym wnętrzem. Według mnie Superb może stanowić również doskonałą alternatywę dla podobnie wycenionych, słabo wyposażonych samochodów klasy wyższej. I gdybym sam stał przed takim wyborem bez zawahania, kupiłbym właśnie Skodę Superb.